Witam wszystkich, Kołodziejczyk Andrzej w tą śnieżną grudniową niedzielę z trasy ze studia mobilnego. Dzisiaj filmik krótki o moich planach na najbliższe miesiące, tygodnie. Tak jak wspomniałem, na początku grudnia zamierzam ruszyć z programem budowy masy mięśniowej na sezon wiosenny. Podczas, tydzień temu podczas zawodów B F C Show w Libercu w Czechach dałem pokaz gościnny. Forma, którą zobaczycie na fotkach, które zaraz wstawię, to jest mój, powiedzmy, punkt wyjścia do, do przygotowań. Taka forma, powiedzmy, ani to jakaś masa mięśniowa, ani to jakaś rzeźba, po prostu taka forma, jaką zwykle utrzymuję poza sezonem startowym, czyli nie, nie jest to jakaś tam świńska masa. Zresztą świńskiej masy nie robię nigdy, ale nie jest to jakaś też forma na scenę pod zawody. No myślę, że wygląda to całkiem przyzwoicie, całkiem plażowo, powiedzmy. Tak więc z tej formy startuję z przygotowaniami, jaki jest mój plan na najbliższe miesiące, czyli grudzień, styczeń mam, zamierzam poświęcić tylko na rozbudowę mięśni, następnie luty już zacznę powoli robi-, robić rekompozycję ciała i bardziej pod kątem spalania tkanki tłuszczowej. Co najpierw? No węglowodany oczywiście troszeczkę pójdą w górę, na około siedemset gram dziennie. Tutaj z węglowodanami to jest oczywiście, to trzeba dobierać do aktualnej sylwetki. Czasami słyszę, że ktoś sobie zakłada spożycie tysiąc gram węglowodanów, bo na tysiącu mu tylko urośną no mięśnie, a na siedmiuset na przykład już mu nie urosną. Otóż to trzeba dopasować do aktualnego poziomu tkanki tłuszczowej. Jeżeli jest w miarę niski poziom tkanki tłuszczowej, można sobie zwiększać te węglowodany. Jeżeli jest, jeżeli jest już, powiedzmy, taki wychodzący poza to, za, poza to dziesięć czy dwanaście procent, no to już warto te węglowodany przycinać. Znaczy, z mojego punktu widzenia zawsze stopniowo zwiększam węglowodany, a przycinam raczej dopiero na redukcji, bo nigdy nie dopuszczam do stanu zbytniego przytłuszcz-, zatłuszczenia sylwetki. No, znaczy chcę powiedzieć tyle, że jeżeli mamy za, na przykład założone siedemset gram węglowodanów i ogląd-, osiągamy jakieś przyrosty, to jeżeli damy trzysta więcej, to nie będą to trzydziestoprocentowe większe przyrosty. Organizm się i tak rozwija we własnym tempie, a jeżeli już, to będą najwyżej trzydziestoprocentowe wzrosty, większe tkanki tłuszczowej. Także tak to nie działa, po prostu ilość węglowodanów się nie przekłada wprost na ilość budowanych mięśni. Oczywiście ona musi być odpowiednio duża, ta ilość, żeby rozwijać sylwetkę.
Ale to nie ma prostego przełożenia, że tysiąc dwieście gram węglowodanów da mi sto dwadzieścia gram, kilogramów mięśni, a tysiąc mi da sto siedemnaście kilogramów mięśni. To tak niestety nie działa. Także to trzeba wszystko starannie wyważać. Oczywiście wraz z postępami mojego tego cyklu treningowego będę obserwował sylwetkę. Jeżeli będę widział, że można dołożyć węglowodanów, oczywiście będę dokładał. Nie sądzę, żebym teraz przycinał oczywiście, bo tak jak wspomniałem, na tyle znam swój organizm, że wiem, że do zbytno, zbytniego przytłuszczenia się nie doprowadzę. Białko oczywiście będzie na poziomie czterysta pięćdziesiąt gramów. Jak już oglądacie moje filmy, to wiecie, że tą liczbę węglowodanów preferuję w zasadzie przez większość część, przez, przez większą część roku. Może mogą być tam jakieś mniejsze troszeczkę ilości w dni treningowe na przykład, ale generalnie się trzymam tej ilości. No i wydaje mi się, że dlatego zachowuję cały rok przyzwoitą formę właśnie dzięki no, wyższej ilości białka. Nie ma żadnych problemów z trawieniem mięsa, nie ma żadnych problemów z przerabianiem tej ilości białka, także taką białka ilość stosuję, taka mi pasuje. I taka też będzie występowała przez najbliższe tygodnie i miesiące. No i tłuszcz oczywiście między pięćdziesiąt a sto gram. Aż tak skrupulatnie nie będę tego teraz liczył, bo to nie jest ten okres. Będę na bieżąco tutaj może poświęcę jeden z najbliższych filmów na przekazanie wam, pokazanie wam moich posiłków. Jak to wygląda, teraz już nie, nie dysponuję cateringiem niestety, póki co, także wszystko sobie przygotowuję sam. Zajmuje to trochę czasu, troszeczkę wysiłku trzeba włożyć, ale nie ma takiej tragedii, można się do wszystkiego przyzwyczaić. Aczkolwiek catering na pewno bardzo ułatwia sprawę w tym temacie. No i tak jak widzieliście, formę mam taką, jak tutaj pokazałem wam na tych fotkach sprzed tygodnia na scenie nawet. Także co, działam. Jeżeli chodzi o trening, będzie to split czterodniowy. Poniedziałek plecy, biceps, wtorek klatka, triceps, środa wolna, czwartek nogi, piątek barki i brzuch, barki razem z mięsiem czworobocznym i weekend zawsze przerwa. Na razie cardio nie będę kręcił, nie widzę takiej potrzeby, chociaż wiem, że powinienem, bo to jest dobre na układ krążenia, dla zdrowia, ale po prostu cardio nie za bardzo lubię robić, także będę go robił dopiero wtedy, kiedy będę musiał, czyli w okresie już tym bliżej zawodów. Póki co nie ma kalendarza imprez, także dokładnie jeszcze takiego powiedzmy nie mam nakreślonego planu co do tygodnia, ale główne ramy sobie takie właśnie założyłem. Teraz Was zapraszam na mój trening pleców i bicepsów, jaki zrobiłem po pokazie gościnnym w B F C Fitness Club, czyli Brezna Fitness Club w, w Czechach. Właścicielem jest Petr Brezna, który organizował te zawody. Mój kolega ze sceny, startowaliśmy kiedyś.
Dysponował kiedyś wielką masą mięśniową, około stu dwudziestu kilogramów w formie startowej. Nawet na Arnold Classic amatorów był kiedyś trzeci. Wtedy startowaliśmy razem też z Markiem Olejniczakiem. Także znany zawodnik i co, zapraszam Was na trening pleców, nowe maszyny, inne maszyny, inne bodźce treningowe, zawsze fajnie w innym klubie trochę potrenować. Jakieś zaskoczenie dla mięśni, jakiś inny bodziec. Także na pewno się to przyda. Tyle dzisiaj ode mnie. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, na razie, hej.